Jezusa ukrytego nam w sakramencie czcić, wszystko zdać dla Niego, Jego miłością żyć. On się Panie z nami zamieszkał.
O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Świętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, Tobie. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Nie umiałabym żyć bez Pana. W tym odosobnieniu Jezus mnie często odwiedza, poucza, uspokaja, strofuje, upomina. Sam kształtuje serce moje według swych boskich życzeń i upodobań, lecz zawsze pełen miłosierdzia i dobroci. Zlane są serca nasze w jedno. Panie Jezu, i my pragniemy w tej godzinie miłosierdzia doświadczyć Twej bliskości, tej duchowej komunii z Tobą i natchnieni Twoją łaską i miłosierdziem, z ufnością zawierzamy Ci całą ludzkość z wszystkimi jej potrzebami i zagrożeniami. Zawierzamy Ci Kościół Święty, abyś go nieustannie odnawiał swoim duchem, bo tylko tak może wypełnić misję, której mu powierzyłeś. Powierzamy Ci wszystkich pasterzy Kościoła, papieża Franciszka. Prosimy o dar powołań kapłańskich, zakonnych. Modlimy się za naszych bliskich, za rodziny, szczególnie za tych naszych bliskich, którzy od Ciebie odeszli, utracili więź z Tobą, albo też nigdy w życiu jej nie zbudowali. Prosimy, byś im wskazał drogę do siebie. Modlimy się za wszystkich potrzebujących, szczególnie miłosierdzia, chorych, cierpiących, dusze konających. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, ukrzyżowan, umarł i pogrzebany, do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, grzechów odpuszczenie, żywot wieczny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie sakrze. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Mario, Ty jesteś najgłębiej zjednoczona z Twoim Synem w dziele miłosierdzia. Tobie zawierzamy wszystkie nasze intencje. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami.
ale od wszelakich złych przygód. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, by w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina.